Witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Jacek Francikowski i przyjechałem właśnie z Uniwersytetu Śląskiego, żeby zachęcić Was do udziału w laboratoriach. Ja nie nazywam tego lekcjami, bo to nie będą typowe lekcje, tylko chcielibyśmy Wam dać możliwość w trakcie tych zajęć e, prowadzenie samodzielnie w grupach lub pod okiem prowadzącego eksperymentów chemicznych i biologicznych. Tak? A więc będą chemicy, jak i biolodzy, gdzie będzie można wykonywać samodzielnie różnego rodzaju eksperymenty, do czego chciałbym Was dzisiaj gorąco, e, gorąco zachęcić. E, Dobrze, to słuchajcie, żeby zrobić to, co będziemy chcieli dzisiaj, żeby Wam pokazać, jak to działa na zachętę i co będzie w ogóle możliwe do zrobienia, i żeby przeprowadzić te zajęcia, o których mówimy, potrzebne będzie nam coś, co nazywamy cyfrowymi laboratoriami albo laboratoriami przyrodniczymi. Tutaj mam akurat zdjęcie z takiego jednego laboratorium. Ja tutaj mam swoje. Tak? Nie przypomina to za bardzo, tak? Taka mała niebieska skrzyneczka nie przypomina to za bardzo laboratorium, jakie sobie wyobrażamy. To jest po prostu mały komputer, do którego będziemy podpinać to, co akurat chcemy w tej sytuacji zmierzyć. Ja tutaj akurat mam podpiętą elektrodę do mierzenia tlenu w naszym otoczeniu. Zaraz sobie zobaczymy, jak to działa, ale słuchajcie, tych możliwości jest dużo, dużo więcej, bo to jest kwestia, co chcemy. Co zachęcam wszystkich do udziału w zajęciach przyrodniczych i matematycznych, gdzie z użyciem laboratoriów przyrodniczych będzie możliwość wykonywania różnorodnych eksperymentów i doświadczeń, zarówno na sobie, jak i na roślinach i zwierzętach, a więc będziemy mogli obserwować pewne zjawiska, efekty i procesy, które zachodzą w nas, w naszych ciałach, jak i w otaczającym nas świecie, czyli również poprzez eksperymenty chemiczne będziemy, będziemy obserwować pewne, pewne zjawiska. Zachęcam również do udziału w warsztatach matematycznych. Matematyka obecnie bardzo mocno się rozwija i jest jedną z podstawowych kompetencji, którą powinien posiadać każdy z nas. Jeśli chcesz być programistą, albo dobrym informatykiem, albo inżynierem, matematyka jest dla Ciebie również niezbędna.